Nagrywać. Nie wiem, czy powinnam nagrywać. Nie wiem, czy będzie słychać, bo wentylator chodzi. A jest dosyć mocny. No jak zwykle jeszcze komputera. Piękny komputer, prawda? Walnęłam w J. Nie no, on jest po prostu... Ja mam nowy, tylko że ma tą cholerną... Nie wiem, po co to nagrywam. Nie powinnam nagrywać. Nie powinnam nagrywać, dlatego że chwilowo się izoluję i powiedzmy medytuję. Nie wiem, medytuję, oczyszczam się, nie wiem, co robię właściwie. Gdzieś, gdzieś szukam wyjścia własnego. Własnego wyjścia. Na razie nie, nie będzie łatwo to przestawić tą, przestawić tą zwrotnicę. No. Nie będę siebie pokazywać, bo to nie o to tu chodzi, bo, <laughs> bo nie ma co pokazywać. Chwilowo. Nie wiem, czy nawet to załaduję. Może załaduję, bo ostatnio miałam. <clears throat> Niektórzy walą wideo za wideo, a ja, a, a, a szczerze powiedziawszy, ja już nie mam tego, nie mam ochoty tego oglądać. Co to miało być? Nie inni. No jeszcze napisałam do nich, tym razem raz po angielsku. Nie, no mnie się nie chce po prostu. Mieli poprawić ten rozmiar i nie poprawili. Nam, nam. Nam, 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 nam. Ale nazwali. No pewnie to ze znaków jest, że, że, że to oznacza u nich jakoś tak, że to są obcy. Obcy. Nam, nam. Dwa razy mężczyzna. Możliwe. Dobra, nieważne. Wszystko się... Ja nie wiedziałam, że tak się losy potoczą. Wzięłam se kota, <clears throat> kiedy jeszcze byłam, powiedzmy... Nie wiem, co się ze mną stało. Mnie się wydaje, że to jest kwestia tego, że nie. Że w pewnym momencie już człowiek przestał mm, móc się oszukiwać. <clears throat> W tym sensie, że wszystko jest okej wokół, wszystko jest, wiesz, pięknie. A może na tym polega pewnego rodzaju przebudzenie. Bolesne. Czy ja wiem bolesne? A, ten ma osiemdziesiąt. <laughs> Podają lata. <clears throat> O. Oczywiście, ten piękny, ten normalny. Ten jeszcze przed operacją. No, nic nie będę mówić. <clears throat> Ja mam wrażenie, że teraz jestem bardziej prawdziwa niż kiedyś. W pewnym sensie, hmm, jakby to powiedzieć, Ktoś mógłby nazwać, można by to nazwać, że słabszy, ale nie, to nie mogę, po prostu odrzu... Muszę wyjść to ku-, kurna, załatwić te cholerne, pieprzone rzeczy i te układy rozwiązać, które zawiązały się w tym starym, mm, mm, w tej, w tej starej rzeczywistości. I coś mnie tak totalnie mnie coś odpycha od tego, żeby to zrobić. A muszę to zrobić. Muszę wejść w tę relację. Cholera jasna. Muszę wejść w tą relację starą. Uff, najlepiej, gdyby ktoś za mnie to załatwił, żeby to się wreszcie skończyło. Bawi mnie to, że niektórzy mówią, o, będzie inna rzeczywistość. Wejdziemy w inną rzeczywistość. Wejdziemy w pięć D. Mnie się wydaje, że oni pierdolą jak potłuczeni. To jest po prostu takie oszustwo. Albo ja czegoś nie rozumiem. Ale mnie powiedziano, że ja miałam połączenie z tym tego, bajery, rowery. I to powiedzieli inni ludzie lata wcześniej, że ja no mam po prostu pewne, że jestem inna. W znaczeniu pozytywnym mówili to. I ja na tym nie zarabiałam, nie pisałam książek. Oczywiście to nie jest zakazane, ale ta baba z tego co... No niestety, ja nie chcę tego mówić. No ale się pani nazywa Anna Głowacz, sama kupiłam trzy książki. I muszę powiedzieć, przewertowałam, przewertowałam, ale to wszystko tak dziecinnie napisane, przeplo-, informacje takie merytoryczne przeplątane jakimś, jakąś... Dobra, nie będę tego komentować już, no. Bo to aż... Ja mam wrażenie, że tego nie mogę komentować. Nie mogę tego opisywać. Nie chcę nawet w to, w to wchodzić w jakąkolwiek um, intelektualno-energetyczną więź. Nie wolno. Nie wiem czemu. Nie to, że ktoś na tym tego zakazuje, tylko to jest właśnie to stare trzy D, na którym ktoś niezłe kokosy zbija. To jest problem. No nie wiem. Że niektórym osobom ta, ta, ta literatura pomaga. No nie wiem, może kompletnie są nie tego. <clears throat> Niczego innego nie czytali, no. Bo pewnie po co czytać Gurdjieffa. No, jestem w rozsypce, to fakt.
Muszę się dlatego... Nie wiem, czy to nawet wrzucę. Bo się, że tak powiem, uczyszczam ze swoich trucizn, które, ze swoich błędów. Próbuję naprawić swoje błędy. Kot się oczywiście znowu zżygał, więc mam robotę. Swoje cudowne imieniny. O! dwudziesty szósty. I to proszę. Już teraz mogę to pokazywać, okazuje się, że to jest legalne. I odcinek czwarty jest w porządku. Nie wiem, po co ja to pokazuję. To jest... O. Wiem, komputer jest do wymiany, ale... U mnie wszystko rodzi się w bólach. To też jest ciekawe pytanie, dlaczego. Ja już po prostu tego nie wytrzymałam. Nikt by tego nie wytrzymał, normalny człowiek. Teraz wiem, że mój głos się teraz zmieni. Najpierw wyrzucę z siebie to, a później nie będę miała nic do powiedzenia. Nieważne, to, to będzie osiem minut, żeby chociaż było piętnaście. Ech. Poddychamy. Ja naprawdę nie. Chodzi o to, że y, chcąc, nie chcąc, wchodzisz, wchodzisz. Ja, ja się wiem, że ja się powtarzam, ale ja zauważam, że nawet mądrzy ludzie się powtarzają w pewnych mm, wyrażeniach, jak to się nazywa, frazologicznych czy innych. W pewnych wyrażeniach słownych i tak wszyscy się powtarzają, lubią jakieś słowa, które, które już pasują im, no i powtarzają. Niektórzy nawet nie zauważają ich, to jest ciekawe. To jest ciekawe, że tak jak stand-uperzy, czy jacyś mówcy, czy wykładowcy, o Boże, mówię rzeczy oczywiste. No ale nie do końca, dlatego że, nie, że ludzie naprawdę, na przykład przy stand-uperach, stand-uperzy się powtarzają, niektórzy to zauważają. I jeszcze mają odwagę wyrazić swoją opinię. Narażając się oczywiście na uderzenia. Bo co ty, jak ty śmiesz, jak ty śmiesz, jak ty śmiesz. On zapełnia całe salę, więc jak ty możesz go krytykować? Nie wolno ci go krytykować. Jezu, i gdzie jest to pięć D miłości? Ja się pytam, gdzie jest to pięć D miłości? To jest bzdura totalna. Dlatego, że to powinno nastąpić... Nie. Lu- W masie, a to liczy się masa, to, że pojedyncze osoby starały się lub starają się żyć hmm, w pewnego rodzaju izolacji, bo tak to trzeba nazwać, to jest forma izolacji, bo nie można być w pewnych stanach, wchodząc w inne, w relacje z, że tak powiem, no nie wiem, nie można być suchym, stojąc na, na deszczu, jeśli się nie ma parasolki. Przykładowo piękne, no, proste i piękne. Jeśli się nie masz parasolki, to nie może być sucho, no, chyba że masz jakiś płaszcz przeciwdeszczowy, czy coś innego. Nie wiem. Zastanawiam się ogólnie nad, nad wieloma rzeczami. To będzie tak potłuczony tekst, ale mam wrażenie, że te moje wywody z dziwnymi oddechami są bardziej wiarygodne niż modelowe. No i gdzie mi trzydzieści, trzysta sześćdziesiąt modelowe wykłady innych osób? Nie wiem, no. No ja jestem kompletnie, kompletnie z niczym tu nie współgram. Z tą rzeczywistością. Nigdy nie współgrałam. I to niewspółgranie, to niewspółgranie się coraz bardziej uwidoczniło. No. Ale dlaczego tego nie wiem? Dlaczego ono się jakby im bardziej... Nie, naprawdę. Próbowałam jeszcze się dostosować, próbowałam, im bardziej się próbowałam dostosować, tym <coughs> ta prawda coraz bardziej odbijała mnie od, od ściany. Tym silniej ta piłka się odbiła od ściany. Oczywiście ktoś stwierdzi, że jestem po prostu pierdolnięta. I tyle. Ktoś stwierdzi, że jestem pierdolnięta i tyle. No właśnie dostałam powiadomienie, a tam skasowałam cały opis. Nie, bo po prostu energetycznie nic. I nagle <laughs> jakieś tam, jakieś staruszki pewnie. No, staruszki też mają jakieś zainteresowanie. No, i ktoś by powiedział, że jestem pierdolnięta, a ktoś, może jakiś fachowiec by powiedział, no mnie fachowiec powiedział, pani ma nadwrażliwość. I to nie jest kwestia tego, to jest tak jak niektórzy tego nie rozumieją.
Miękki i twardy ser. To jedno jest serem, oba, o, obie rzeczy są serem, tylko że jeden jest rzadki i, i delikatny i nie wiem, i trzeba go jeść łyżką, <coughs> a drugiego trzeba kroić nożem. To taka jest różnica między mną a innymi ludźmi. Ja po prostu wyczuwam coś na pewnych częstotliwościach. I ja wyczuwam pewien dyson-, pewie, pewne dysonanse. Czy może nie dysonanse, ale coś już ze mną nie współgra. Teraz niektórzy mówią rezonuje, a jest czasownik polski nie współgra. Ja i też, ja, ja, ja też zauważyłam, że hmm, językowo my, my się cofamy. Nawet ja się cofnęłam. Z drugiej strony pewnych <clears throat> skomplikowanych słów nie warto, mm, pewnych związków frazologicznych. Nie wiem, czy teraz znowu nie jestem pewna, czy dobrze mówię. No to, co buduje zdania, czy tam <clears throat> można powiedzieć coś prosto. Ja dać jeść, albo ja, mm, ja chcę jeść, albo potrzebuję coś spożyć. No też może. Boże, po co ja się w to zagłębiam? To nie ma znaczenia. Nie ma to znaczenia. Są takie uderzenia energii po prostu. Ja tak odbieram teraz rzeczywistość. To w ogóle nie jest, nie są... Ludzie nie skupiają się na tym. To znaczy są wspaniałe niektóre spostrzeżenia, których ja już nie miałam czasu nawet polubić, czy tam na Twitterze, czy coś. Hmm. Czy ja wiem, z jednej strony nie mam siły walczyć. Nie to, że siły, to nie jest kwestia siły. Jeżeli widzisz, że pewno, <coughs> pewna ścieżka, pewna droga jest nieskuteczna, to ją po prostu porzucasz. Nie ma sensu. Jak to teraz, ja nie znałam tego słowa, tego wyrażenia bić się z koniem. Nie znam. <coughs> No pada deszczyk, jak diabli. Jest yy, chaotycznie, jest dwadzieścia stopni w mieszkaniu. Nie, co ja mówię, nie dwadzieścia, dwadzieścia pięć, <coughs> czyli tyle, co w zimie przy ogrzewaniu. Muszę, kurwa, jutro się zebrać i wreszcie ruszyć, załatwić. Zaraz oczywiście będzie pewna osoba dzwoniła do mnie. Czemu nie jestem, czemu nie jestem? <coughs> Właśnie spać mi się chciało, no muszę się wyspać, a z drugiej strony muszę załatwić to. No sypie się, no sypie się, totalnie się sypie. Jeśli ktoś wychodzi z trzy D, to mam wrażenie, że to ja jestem.
Kompletnie jakbym chciała to wszystko odsunąć. Całe to wszystko. Ja, ja tej książki, tej, tej, tej pani Głowacz nie kupuję, nie ma sensu. Dlatego, że ja mam wrażenie, że już mogę warsztaty robić. To jest takie fałszywe wyjście pięć D w momencie, kiedy oni nadają na YouTubie, zarabiają na YouTubie, funkcjonują w tej rzeczywistości. Mnie te, te, teoria jest wspaniała. Tyle, że to jest teoria moim, moim zdaniem. Prawdziwe pięć D to mają nieboszczycy, no, którzy wyszli z tego układu. O! Ci jeszcze nie naprawili. Ja nie wiem, czy oni w ogóle kiedykolwiek naprawią. Napisałam do nich po polsku, jak nie, to będę jeszcze, jeszcze będę tu siedzieć, tylko żeby dulczyć dramakul o poprawkach. Bo jeszcze nie przeszłam do pięć D. Do pełnej izolacji od systemu. <coughs> O dwójeczkę. A dzisiaj mi się śniło. Oj, mi się śniło. A, wiem, co mi się śniło. Wreszcie miałam sen. Że przychodzi babka, że jestem niby bardzo chora, tego śmego. <coughs> Mhm. Czy chora? No i nie zmienili. O. Nadal nic nie zmienione. Będę zasmężyć aż do, aż do śmierci. Mogę to napisać po angielsku. Czyli jednak dupa nie ma, nie mają zamiaru tego zmienić. Bo ostatnio, jak im zwracałam uwagę, to była taka fajna przygoda, muszę powiedzieć. No co, no. Znaczy ja tą plątaninę wreszcie wczoraj odkurzyłam. No tak to wygląda, taka plątanina kabli. I my chcemy w pięć D przechodzić? To powinno być wszystko bezprzewodowe. I magiczne. No nic, no to się wzięło, nie? O. <clears throat> No śniło mi się właśnie, że baba z Avonu mi przywiozła <laughs> całe mnóstwo rzeczy. A to może oznaczać coś odwrotnego, tak? Tak jak ten mówił, że mm, jak ci śni się, że tego, to prawdopodobnie coś, to wy, wydarzy się w rzeczywistości coś odwrotnego. Niby co odwrotnego? No przyszła, ale bez, no że tego, jakieś te, jakieś, jakieś ubrania przywiozła. Co ja mogę stracić? Ubrania mogę stracić? Stracić to zawsze możemy.
Nie, ale to chodziło o to, że było miło, że ktoś, rozumiesz, e, no ten to pewnie jest gotowy, albo no tu już im zaczęło się rozmywać fabuła. Zawsze tak jest. Twinda. Że wydarzy się coś odwrotnego, czyli jak coś złego ci się śni, to znaczy, że wydarzy ci się coś dobrego niby. No. Nie. Jak to Levi, a zawsze mówiliśmy Lewis po polsku. No. No czy coś. Najbardziej mnie bawi, jak ci stand-uperzy stwierdzają, że mm, to oni już są starzy. To oni już są starzy. Nie mogę podrzucić tego. Mm, idziemy kawkę zrobić. <coughs> Z resztki. No kupiłam, nie no, kupiłam nową, tą tańszą. Ale pia- nic nie załatwiłam. No kurde, budzę się i ledwo żyję. Jeszcze kot narzygał. Jeszcze sprzątanie żygów kota. Niepotrzebnie go wziąłem. Nie wiem, jak nazwę. Pamiętnik? Nowy pamiętnik. Ja wiem, że to prawie nikt tego nie wysłucha, ale to nie ma znaczenia. Ja to robię dla siebie. Naprawdę dla siebie. Próbuję, że tak powiem, utrzymać się przy, przy że tak powiem, bo nawet jak rozmawiam yy, w, w tej niby yy, bąbelkowej rzeczywistości yy, z, z, niby z, z rzeczywistymi osobami, to mam wrażenie, że to nie są osoby dla mnie. O, tu narzygał, tam narzygał, idziemy. Już jest dwadzieścia jeden.
Ja nigdy nie będę w tej, już w tej częstotliwości. Nie wiem, co, jak to, czym to się skończy. A. A mam zimno na bardzo. Oj, Boże, Boże. Dobrze, to się już wzięło. Jakaś fajna drama o takich dwóch babach. Jedna y, o mamie i córce, a nie będę. O mamie i córce, a tą córkę urodziła, kiedy była w liceum, więc ona jest bardzo młoda i tak i tak. To nie jest istotne. Nic nie jest istotne. Tak naprawdę. Ulala, czeka mnie bardzo duża zmiana. Uff. Jak to tylko... Po, jeszcze muszę to połączyć. <coughs> Muszę jeszcze to połączyć z załatwieniem tych cholernych starych rzeczy. To jest cholernie trudne. Jest bardzo trudne. Przepraszam, powtórzyłam się. Jest bardzo trudno jedno z drugim połączyć. Bo to są dwie, dwie różne energie. Dwa różne popierdol... Znaczy dwie różne rzeczywistości. One nie współgrają kompletnie ze sobą. O Jezu, kochany. No nie powiesz, że nagle wyjdzie ci pół godziny. Odkryłam, że... A w ogóle nie wiem, ja niepotrzebnie. To tak jakby w ogóle były dwie osoby. Rozumiesz? Kompletnie ze mną na przykład to oglądanie YouTube'a mnie stresuje. Nie chcę już tego widzieć. Przypadkiem się dowiedziałam, że wiesz. <clears throat> Zamieściłam coś na Twitterze, weszłam w tą energię, a niech sobie odpoczywa w tej Tajlandii. Niech ma ten dom. Kurwa, po co ja w to wchodzę? W końcu się napracował, zapracował. Namęczył się z tymi synami. No wspaniale, tylko że wiesz, o co chodzi. To po prostu nie współgra z tym, co on mówił na scenie. Jako te, w tych monologach, na tych polsackich, polsatowskich wszystkich yy, o tym. No to wiesz, no, no niestety zrobił, przyklepał, yy, yy, podpisał cyrograf. Nie przeszkadza mu to, że się z, z barachłem spotyka, bo, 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 bo jeszcze ten Syrek Dąbrowski to jeszcze, no, on jest po studiach oczywiście, tylko nie wiem jakich. Bo niektórzy tam mówią, po jakich studiach są, ale on po, po, po jakimś uniwerku jest ten Syrek Dąbrowski, więc to nie są osoby, w tym stand-upie nie wszystkie osoby są takie, wiesz, bardzo dużo osób jest po studiach.
Boże, po co ja znowu w to wchodzę? Jak zaczynam o nich mówić, to czuję, że uff, mnie ściągają. Nie ma sensu o tym mówić. To będzie totalnie chaotyczny wywód. Wyrzucam coś z siebie. No. Nieważne. Zostanie jeszcze o dwadzieścia pięć minut. To jeszcze sprawdzimy czwórkę. Ciekawe, jak to zatytułuję. No wiem, że nawet on może nie mieć ciągu dalszego i tego nikt nie wysłucha. No jemu też coś tam się nie udało. No, no ale w każdym razie, no... To był który odcinek? trzydziesty któryś. A dobra, nieważne. Nieważne. To jest teraz, teraz wchodzimy w strefę chaosu. Jest zrobione czy nie? Jeszcze dwadzieścia razy nam te moje, wiesz, powtórzenia, że nie jesteś pewna, że czegoś, że coś zrobiłaś. Tak, powinna brać pani pigułę. Jeszcze żaden się nie odważył, żeby mi to napisać. Niech mi powie jakie najlepiej. <laughs> Nie będę musiała iść na... umawiać się na wizytę. Proszę bardzo. Czu, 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 czu. Zróbmy. Zróbmy tą magiczną, wykorzystajmy ten YouTube do dobrych rzeczy. Izolacja i reakcja i, i nie wiem. Nie, rewolucja nie pasuje. I akcja. Nie będzie żadnej akcji. Nie wiem, jak nazwać ten... Będę się zastanawiała długo, jak nazwać. Dobrze. Dobrze, kończymy, bo już dwadzieścia sześć jest. To...